Cześć! Oto najważniejsze wiadomości ze świata kryptowalut z 3 sierpnia 2025. Anonimowy inwestor zakupił aż 25 tysięcy Ethereum przez platformę FalconX. To może być sygnał rosnącego zainteresowania instytucji i byczego nastawienia do ETH. Tymczasem analityk Sean Murray wskazuje Jacka Dorseya, twórcę Twittera, jako możliwego Satoshi Nakamoto. Nowa teoria, która znów rozpala emocje. A teraz szybki przegląd rynku. Cena bitcoina 114 282 dolary, dominacja BTC 61,4%, kapitalizacja całego rynku 3,72 biliona USD. Nie zapomnij zasubskrybować kanału Crypto i Finanse, Podstawowa Szkoła, zostawić lajka i udostępnić ten film, jeśli chcesz więcej takich wiadomości. Do zobaczenia jutro.
Jeśli nie masz jeszcze konta na Binance, to zapraszam. Możesz założyć je z mojego kodu polecającego. Zeskanuj kod, zgarnij bonus na start i działaj razem ze mną. To prosty sposób, żeby wesprzeć ten kanał i wejść w świat krypto z dobrym startem. Dzięki!